Szczęść Boże, witajcie w trzecim dniu, kiedy jesteśmy prowadzeni przez ten fragment, który przeczytaliśmy sobie i rozpoczęliśmy tydzień, drugi tydzień Wielkiego Postu, z drugą niedzielą Wielkiego Postu, fragment z dziewiątego rozdziału od świętego Łukasza, opowiadający o przemienieniu Pana Jezusa na górze. Przemienieniu, w trakcie którego Jezus przywołał na świadków, rozmawiał sobie z Mojżeszem i Eliaszem, o których jeszcze będzie jutro i pojutrze. Przemienieniem, które stawia wiele pytań, które pokazuje logikę i pomysł Pana Boga. I dzisiaj chciałbym troszkę o tym jeszcze powiedzieć, troszkę to kontynuować, dlatego że można też mieć takie pytanie, na czym buduje Pan Jezus? Jaki jest ten Jego pomysł? I teraz można pociągnąć to swoje gdybanie, to zastanawianie się, czemu Ty tak, Panie Boże, zrobiłeś, i zobaczyć, nie, że nasze argumenty, nasze pomysły niekoniecznie czasami w pierwszym odruchu są bardzo logiczne, bardzo takie ewangelicznie, ewangelizacyjno sensowne. One by przyniosły owoce, jak to się mówi, ale na dłuższą metę to jednak Pan Bóg ma rację. I wydaje mi się, że tak jest z tym fragmentem, bo teraz zobaczcie. Mogłoby być takie pomyślenie na miejscu tej trójki. Ja czasami też go miewam, kiedy sobie czytam ten fragment. Czemu Pan Jezus w ogóle te rzeczy, które robił przed apostołami, gdzieś tam po cichu, gdzieś tam z tyłu, na osobności, tak jak tu, nawet nie przed całą dwunastką, tylko przed tymi trzema, przed starszyzną, no Jan był akurat najmłodszy, ale przed tą taką, tym trzonem tej dwunastki, czemu nie zrobił tego przed tłumami? I potem sobie myślę tak, hmm, znając naszą ludzką naturę, naszą ludzką kondycję, jakby gdyby Jezus się wziął i chwilę wcześniej, przy, tam było pierwsze rozmnożenie cudowne chleba, gdyby Jezus wtedy zaprosił Mojżesza i Eliasza i pokazał się tłumom, to przecież nie wszyscy by uwierzyli. Nie wszyscy by dali się przekonać. Takie proste. To takie proste. I teraz o co chodzi Jezusowi? Jezusowi nie chodzi o to, żeby zrobić show, ale Jezusowi nie chodzi też o to, żeby budować na przyszłości i pokazać, że zobaczcie, kto mnie potwierdza, jakich ja, jakie ja mam za sobą autorytety. Jezusowi chodzi o to, żeby budować na sobie, żeby budować na tym, co On teraz robi i głosi. I tak zbudowana jest wiara, którą oferuje apostołom. Ponieważ Jezus nie chce, żeby oni zrozumieli, że aha, skoro Mojżesz i Eliasz go zapowiadali i przygotowywali, to dodawanie, składanie puzli doprowadza mnie do tego, żeby uwierzyć w Jezusa. No właśnie nie. To byłaby zwykła buchalteria. To byłaby taka y, biblijna matematyka, ale to nie jest wiara. To jest wynik zrozumienia. Pan Bóg nie chce, żebyśmy my Go zrozumieli, zresztą nie da się. Wiara nie ma być wynikiem jakiegoś właśnie procesu matematycznego, jakiegoś dodawania, tylko wiara ma być no, wiarą. Wiara ma być z pewną niewiadomą. Wiara ma być z pewnym elementem tajemnicy, z pewnym elementem objawienia, którego jeszcze nie dostąpiłem, z pewnym elementem, że ja coś mam, ale jeszcze nie umiem tego jako zagadki, jako pytania, jako perspektywy, jako przyszłości rozgryźć, odkryć. Tak może być na przykład z Pismem Świętym, które sobie czytamy, które rozważamy. Co roku to samo, jeszcze nie do końca go rozumiemy. Za rok, za miesiąc, za jutro ten fragment Ewangelii będę mógł zrozumieć inaczej. No to głębiej, piękniej, albo zupełnie mi się rozsypie. No to co dopiero z, z innymi rzeczami mniej skomplikowanymi niż Pismo Święte. I teraz, co jest ważne, tak kończąc, tak sobie myślę, że gdyby Jezus się pokazał tłumom, to one i tak by mówiły, aha, dobra, był Mojżesz, był Eliasz, ale jeszcze, jeszcze nam potwierdź, jeszcze coś nam daj. I w Ewangelii, w opisie Pana Jezusa, jego dialogów z faryzeuszami, uczonymi w piśmie z tłumami, też takie jest. Daj nam znak, potwierdź. Przecież nasza taka ludzka natura jest no, w pewien sposób nienasycona. My byśmy chcieli jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, żeby to działanie matematyczne było, było takie, yy, takie, takie, takie oczywiste dla nas. Zresztą zobaczcie, kiedy się uczymy matematyki, czy potem w fizyce, w chemii, w bardziej złożonych dyscyplinach tą matematyką podstawową, działaniami się posługujemy, posługujemy, to przecież powtarzamy, robimy zadania domowe, robimy ćwiczenia po to, żeby się nauczyć, żeby znowu nam wyszło. Jak już nauczyliśmy się jakiegoś wzoru, to robimy ćwiczenia po to, żeby się przekonać, że aha, ja to opanowałem, ja wiem, że taka zasada jest, ja wiem, że tak się oblicza Pitagorasa, ja wiem, że tak się Talesa, ja wiem, że tak się równanie z jedną niewiadomą robi, tak? I, I po to to powtarzamy. I pewnie tak samo byłoby w tym momencie. Zresztą tak było. Daj nam znak, daj nam znak. A Jezus mówi w pewnym momencie, nie, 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 nie. Nie będzie żadnego znaku. Tu nie będzie pokazywania, tu nie będzie kolejnych dowodów, tylko będzie jeden znak. I to bardzo trudny, bardzo taki zawoalowany. Będzie znak Jonasza. Ten znak, który, w, w trakcie którego wy nie będziecie widzieć, jak to się dzieje. Nie będziecie w tym uczestniczyć, będziecie po prostu spać, będziecie załamani, będziecie pełni wątpliwości w swoich domach albo w wieczerniku.
Jezus ma to zaplanowane. Jezus ma zaplanowane nie takie buchalteryjne podejście przyczynowo-wynikowe, tylko Jezus ma zaplanowane budowanie wiary. I do tego nas zaprasza i takie zadanie nam pokazuje, a jednocześnie odkrywa prawdę o sobie, że jest konsekwentny. I wcale nie buduje wiary pod publiczkę, o czym jeszcze w następnych rozważaniach będzie. Tymczasem dobrego dnia, trzymajcie się z Bogiem, do usłyszenia.